Witajcie, witajcie! Witajcie na moim kanale w kolejnym filmie. Słuchajcie, chciałbym się z Wami podzielić informacją o moim nowym projekcie. A mianowicie, właśnie uruchomiłem mój sklep internetowy dlakolekcjonera.pl. Będę w nim sprzedawał produkty i akcesoria z różnych kategorii. Po pierwsze filatelistyka, po drugie numizmatyka, po trzecie plakaty, będą też różne figurki, będą zegarki kolekcjonerskie. Już sklep jest uruchomiony. Możecie zajrzeć i zobaczyć, co tam jest. Będę jeszcze dodawał sukcesywnie produkty, ale już pierwsze są wrzucone. Co tam znajdziecie w kategorii filatelistyka? Znajdziecie na przykład znaczki z mojej kolekcji, a w akcesoriach znajdziecie klasery, znajdziecie karty do klaserów. Sukcesywnie będę dodawał kolejne produkty. W kategorii numizmatyka znajdziecie monety z mojej kolekcji i nie tylko. Znajdziecie również akcesoria, czyli klasery, pincety do monet. Jest też kategoria inne, w której będę umieszczał takie trochę nietypowe kolekcje, jak na przykład figurki South Park. Pewnie kojarzycie ten amerykański serial. Może to Was zainteresuje, zapraszam do mojego sklepu. Będą też moje zegarki z mojej kolekcji i też akcesoria dla tych, którzy na przykład sami chcą zmienić sobie pasek do zegarka, a nie iść do zegarmistrza. Słuchajcie, będą plakaty, będą stare czasopisma, będzie dużo produktów kolekcjonerskich, dlatego zapraszam Was jeszcze raz do mojego sklepu dlakolekcjonera.pl. Może już teraz coś Wam tam przypadnie do gustu i sobie kupicie. Oczywiście zapewniam, że to wszystko, co widzicie w sklepie, jest realne. Potwierdzam własną osobą, że to jest rzeczywisty sklep. Na pewno dostaniecie to, co zamówicie. Dziękuję za obejrzenie i zapraszam do mojego sklepu.